Siemano YouTube, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam trzy najlepsze ćwiczenia według mnie, jak zbudować duże łapy i też dorzucę po jednym zamienniku do nich. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że w obwód ramienia nie wchodzi tylko biceps, ale w głównej mierze tutaj ma do gadania triceps. Ale dzisiaj się skupimy i tak tylko na bicepsie. Omówimy trzy najlepsze według mnie ćwiczenia na biceps, a triceps poruszymy w innym poradniku. Warto wziąć pod uwagę, że już przy wielostawach ten biceps nam pracuje, a często możemy spotkać się z tym, że osoby już trenujące wielostawy jeszcze dorzucają milion izolacji na biceps, wykręcając większe objętości niż robią na klatę bądź plecy, a względem tych partii biceps jest bardzo małą partią. Więc zacznijmy od tego, żeby zadbać o to, żeby objętość była dobrze dobrana, żeby była optymalna. Więc na co zwrócić uwagę? Po pierwsze, warto wiedzieć, że biceps pracuje w trzech płaszczyznach. W normalnej, w skróconej pozycji i w rozciągniętej. Więc w tych płaszczyznach musimy opierać nasze ćwiczenia. Często widzimy, że osoby na przykład robią przykładowo już te trzy ćwiczenia na bica, ale pracują tylko w jednej płaszczyźnie. Czy na przykład robią uginanie sztangi, później robią hantelki, później coś jeszcze takiego dorzucają, a zapominają o tym, żeby skupić się właśnie na tych trzech płaszczyznach. Kolejną sprawą jest to, bardzo ważne jest, żeby zadbać o odpowiednią technikę, odpowiednio dobrany ciężar i skupić się na tym czuciu mięśniowym. Biceps jest naprawdę małą partią i musimy zadbać o to, żebyśmy czuli pracę tego mięśnia. Lecimy z pierwszym ćwiczeniem i tutaj pierwszym ćwiczeniem będzie właśnie uginanie sztangi stojąc i tutaj możemy właśnie bazować na tym bardziej takim siłowym zakresie. Tutaj polecam od sześciu do ośmiu. Zamiennikiem tego będzie uginanie hantli stojąc, czy to podchwytem, czy neutralnie. Tutaj już według mnie nie ma co aż tak bardzo wnikać, tylko bardziej musimy się właśnie skupić, żeby pracować w tych trzech płaszczyznach. Następnym ćwiczeniem będzie uginanie hantli siedząc na ławce na skosie dodatnim, czyli właśnie żebyśmy mieli ten łokieć wysunięty za tułów, żeby była ta rozciągnięta pozycja. I tutaj już możemy bardziej polecieć w dwanaście piętnaście powtórzeń, taki bardziej zakres hipertroficzny. Zamiennikiem tego ćwiczenia może być ściąganie linki z wyciągu dolnego i też warto zapamiętać, żeby tutaj właśnie ten łokieć był cofnięty do tyłu, bo z automatu może nam to się ściągać. Więc zadbajmy o to, żeby ten łokieć był cofnięty. Trzecim ćwiczeniem, czyli w skróconej pozycji, jest albo oparcie się o ławeczkę w skosie dodatnim, tutaj jak widzicie na filmiku, A zamiennikiem tego ćwiczenia mogą być Herkulesy.
I'm trying to pick myself up. I may be living alone, but I still believe in love. And although my flaws had dragged me down on the coldest night, I'm still.
Mam nadzieję, że poradnik Wam był przydatny i niech pójdzie Wam w bicki. Do zobaczenia!